Jacek Jędraszczyk po wygranej walce na gali Fight Exclusive Night 38. No, były perturbacje przed tą walką. Twój rywal dowiedział się o tym pojedynku chyba o godzinie 16 dzisiejszego dnia.
18:20.
Okej, <laughs> to jeszcze lepiej. No to dziękujemy bardzo, że przyjął w ogóle walkę, ale chyba sprawił ci trochę trudności mimo wszystko.
No tak, cieszę się bardzo, że mi uratował ten pojedynek. No tak naprawdę to ja nie wiedziałem, co się mogę po nim spodziewać. Dopiero pierwsza runda no taka była jaka była, no ale ja go tak naprawdę zobaczyłem dopiero w oktagonie i ja nie wiedziałem, kto to jest, jak on wygląda, co on robił i no nic nie wiedziałem tak naprawdę.
Trzeba przyznać, że w ogóle te okoliczności towarzyszące gali, szczególnie w twoim przypadku, no to faktycznie całkowicie szalone. Takie szaleństwo spotkało cię kiedykolwiek wcześniej?
Nie, to jest po raz pierwszy takie coś miałem, że czwarty rywal dopiero wszedł, no i mówię, 2 godziny przed tym wziął walkę.
Pożar, czwarty rywal, to wszystko się nałożyło, stres, presja. Jak wchodziłeś do klatki, to no właśnie, jakie uczucia ze sobą wnosiłeś na tematy?
Znaczy jedna wielka niewiedza taka, co mnie tam czeka, no bo mówię, nie widziałem, co tam się mogę spodziewać po tym rywalu, ale wiedziałem też, że przepracowałem dobrze ten okres 2 miesięcy i na tym się skupiałem.
To ja dalej, dobrze w takim razie, to będziemy Jacek z Jackiem w takim razie dalej, w takim razie kontynuowali. Nie wiedziałeś, czego się możesz spodziewać, walka już sobie tam się toczyła, w sumie, no jak można było zauważyć, twoja wygrana. W którym momencie tak poczułeś, że już wiesz, o co chodzi, że już się rozkręciłeś, że już teraz nie wypuścisz tej szansy?
Ja myślę, że w połowie pierwszej rundy, kiedy tam się złapaliśmy pod siatką, to ja już wiedziałem, że on jak mnie puści i wstanie do stójki, to on już nie będzie miał siły.
Jakiego oceniałeś na bieżąco, to co tam zauważyłeś w jego jakichś atutach przede wszystkim?
Fizykę, na pewno był silny fizycznie.
Tak się zastanawiam, 18:20 mówisz, twój rywal dowiedział się o walce. Gdybyś ty się dowiedział o tym, że masz brać walkę 18:20, to jak byś do tego podszedł i w ogóle czy ty byś się zdecydował na coś takiego?
No nie, no wątpię w to, żebym się zdecydował na to. No on przyjechał także tutaj nic nie tracąc, mógł bardzo dużo zyskać. No na szczęście mu się to nie udało.
Wygrana dopisana w rekordzie. Jaki masz teraz plan na najbliższą przyszłość?
No zobaczymy, jakie tam będą propozycje. Na pewno będę chciał zawalczyć jeszcze trochę z lepszym rywalem, żeby tam się sprawdzić na tym dłuższym dystansie, że tak powiem. No bo ja też półtora roku teraz miałem przerwy, nie walczyłem i no to była taka walka też na przetarcie, o, że tak powiem.
A jak oceniałeś Kacpra jako swojego rywala, który finalnie miał chyba problemy z żołądkiem?
No nie, no Kacper wziął też walkę 5 dni wcześniej. No, przekrojowy zawodnik, odwrotna pozycja, znaczy zmienna pozycja, że tak powiem, nieodwrotna. No byłoby co robić na pewno też, nie mogę powiedzieć, że jest słabym rywalem.
Czy ty w tak krótkim czasie szykowałeś na niego jakiś konkretny plan? W ciągu tych 5 dni układałeś sobie to jakoś w głowie tak konkretnie, czy raczej Czekałeś na to, co przyniesie klatka?
Generalnie był tam jakiś game plan ułożony delikatnie. Ja na początku do pierwszego rywala, którego się tam przygotowywałem, to był z normalnej tam pozycji. Później drugiego, którego miałem, to był Maciejowski, był odwrotny Mańkut. Także te przygotowania zmieniliśmy całkowicie, no a ten był taki i normalny, i Mańkut, bo mi obracał, także no połączyliśmy to gdzieś i miało to po prostu zagrać.
Długa przerwa w twoich występach, powrót, no taki trochę jak ustaliliśmy, szalony. Czy jakaś odpowiedź jednak została tam sobie, sam jakieś odpowiedzi sobie udzieliłeś po tym wszystkim, po tej przerwie? Teraz tu walcząc z rywalem, który wskoczył w ostatniej chwili, jakie wnioski przede wszystkim?
Jakie wnioski? No jest tam na pewno wiele rzeczy do poprawy, no tylko mówię, że no nie wiedziałem, ja tak naprawdę do końca nie wiedziałem, co się mogę po tym rywalu spodziewać, no i no po sobie to ja wiedziałem, co się <laughs> mogę spodziewać, ale nie wiedziałem, na co sobie będę mógł pozwolić.
A po sobie?
No cieszę się, że ta walka tak się skończyła, jak się skończyła. To po prostu się tak miała skończyć.
Jak się walczy przed swoją publicznością? Bo pełna hala.
Fajnie, fajnie, dodatkowy stres, tylko że ja już tu kiedyś walczyłem też przed swoją publicznością, też było dużo ludzi, także no dzisiaj był na pewno mniejszy stres, ale no też chciałem się dobrze pokazać, nie dla kibiców i dla siebie, żeby po prostu przełamać pewne rzeczy w swojej głowie po kontuzji.
Czy tęskniłeś za klatką po tak długim rozbracie?
Tak, była delikatna taka tęsknota, chęć zawalczenia sobie, głodu takiego i no jest spełnione to wszystko.
Ty jesteś zadowolony z siebie dzisiaj?
Jestem zadowolony.
To już tak kończąc tylko jeszcze dopytam w takim razie, gdyby, no, zakładamy, że nie będzie już żadnych przeszkód, żeby się wszystko poukładało zgodnie z twoimi planami. Jakie te plany? Ile walk w tym roku? Jak byś to widział?
No zobaczymy, jakie będą propozycje. To jest początek styczeń, już jest jedna walka, także no jak się uda, to 3 walki bym chciał zrobić, a jak nie, no to 2 na pewno.
Taki plan idealny. No to w takim razie dziękuję, że nie trzymamy dłużej.
Dziękuję bardzo.
Świętuj.
I gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.